Ten Algierczyk pozbawił nas marzeń. Okradł nas z marzeń, okradł nas z sześciu miesięcy ciężkich treningów, znakomitego przygotowania.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Cześć, witam Was serdecznie i zapraszam na nadzwyczajne wydanie mojego wideobloga. Powód jest niestety smutny. Dwaj polscy reprezentanci na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu przegrali swoje walki na ringu. O ile przegrana Bereźnickiego była zrozumiała, był słabszy. Rywal był w jego zasięgu, ale przegrał. Natomiast przegrana Damiana Durkacza, najlepszego polskiego boksera, jest trochę szokująca, biorąc pod uwagę okoliczności. Rywalem Durkacza był Bułgar Kiwan. Znakomity bokser, zresztą mistrz Europy, najlepszy bokser ostatnich mistrzostw Europy. Wielkie chłopisko, ale tej walki Kiwan w moim odczuciu nie wygrał. Walka była wyrównana. Tutaj olbrzymi wpływ na przebieg tego pojedynku miał sędzia z Algierii. Sędzia z Algierii w drugiej rundzie, pierwszą rundę wygrał Durkacz. W drugiej rundzie na początku, chyba to była czterdziesta sekunda, ostrzeżenie dla Durkacza za atak głową. No, był tam delikatny atak głową, ale potem w następnej rundzie znów ostrzeżenie dla Durkacza za atak głową. No to ustawiło ten pojedynek. To drugie ostrzeżenie, jak to mówił Grzegorz Proksa, z którym rozmawiałem, to było z, i Damian Durkacz to mówił też, z D. Zupełnie niezrozumiałe. To ostrzeżenie ustawiło walkę i miało olbrzymi wpływ na wynik tego pojedynku. Sędzia z Algierii był tutaj negatywnym bohaterem. dwadzieścia minut przed tym, przed tą, przed tym wywiadem, który Państwu daję, rozmawiałem z Grzegorzem Proksą, trenerem reprezentacji, mówił, ten Algierczyk pozbawił nas marzeń. Okradł nas z marzeń, okradł nas z sześciu miesięcy ciężkich treningów, znakomitego przygotowania, bo Durkacz był świetnie przygotowany, realizował konsekwentnie plan taktyczny. Jak Grzegorz mówił, plan taktyczny polegał na tym, żeby osłabić tego Bułgara, który jest wysoki, ciosami w tułów i zapunktować, wygrać. Damian Durkacz to realizował. Niestety dostał te ostrzeżenia dwa za atak głową. Sędzia był jednooki, na jedno oko, oko tylko patrzył, widział tylko przewinienia Durkacza. Nie widział tego, że Bułgar łapie za głowę, uderza w tył głowy, stosuje no takie triki z pogranicza dopuszczalności, bo był osłabiony tymi ciosami Durkacza.
Chciał zyskać na czasie. Tutaj poluzowała się sznurówka, zysk- zawiązał buty, zyskał na czasie i w ten sposób no, doprowadził do tego, że wygrał. No fatalnie, to nie jest jakiś mega skandal, ale szkoda tego, no bo Durkacz był świetnie przygotowany. Jeżeli on tak dobrze walczył z bokserem, który był mistrzem Europy i najlepszym zawodnikiem Mistrzostw Europy, to znaczy, że je, szczytem jego marzeń to był złoty medal. Ten złoty medal był absolutnie do osiągnięcia, nie ma go. Zaznaczam, to nie był jakiś mega skandal. Mega skandali było trochę, no oczywiście największy, pamiętacie, to był finał, to był pojedynek Roya Jonesa juniora z Koreańczykiem Parkiem na Igrzyskach Olimpijskich w Seulu. Tam Amerykanin przekładał Koreańczyka z ręki do ręki, wygrał zdecydowanie, bez żadnych zastrzeżeń. Mimo to sędziowie dali mu przegraną stosunkiem głosów dwa do trzech. Tych trzech, którzy dali przegraną Royowi Jonesowi, zostało zdyskwalifikowanych dożywotnie jako sędziów. Ja myślę, że tutaj Algierczyk, nie wiem, czy on zostanie zdyskwalifikowany dożywotnio, należałaby mu się jakaś dyskwalifikacja, może nie dożywotnia. Ale no, to nie był taki skandal, jak mówię, w, w tym pojedynku Roya Jonesa z Parkiem. Było jeszcze takich skandalów dosyć dużo w boksie, no, w sporcie niewymiernym to się zdarza, na Igrzyskach Olimpijskich w Rio. Conlan przecież przegrał w ćwierćfinale, nie, nie mógł się pogodzić przyszły mistrz świata zawodowy z tą porażką, protestował, nie chciał zejść z ringu. No, Polacy też mieli swój udział w tych skandalach. I największy z tych, co ja pamiętam, mega skandal też na Igrzyskach Olimpijskich w Rzymie. Tadeusz Walasek walczył z Amerykaninem Krukiem. Kruk to znaczy oszust. I to on nie był oszustem, ale oszustami byli sędziowie, którzy dali zwycięstwo Krukowi trzy do dwóch. Publiczność w Rzymie, przecież która nie miała powodu, żeby sympatyzować z Polską, wygwizdała ten werdykt. Dochodziło tam do zamieszek. Przez kilkadziesiąt minut nie można było rozpocząć następnej walki, bo ludzie protestowali, gwizdali, buczeli. No i ten następny pojedynek, w którym Zbigniew Pietrzykowski walczył z Cassiusem Clayem, późniejszym Muhammadem Alim, też jeszcze w trakcie tego pojedynku było słychać gwizdy. I po powrocie polskiej ekipy do kraju Kibice zrobili zrzutkę. Zebrali tyle złota, że ufundowano kopię tego, replikę tego złotego medalu olimpijskiego, który należał się Tadeuszowi Walaskowi i dali mu, także on po tych igrzyskach miał złoty medal olimpijski, kopię i miał srebrny medal olimpijski, który dostał po tej niesłusznej przegranej z Krukiem. Takie to były historie. Jakie wnioski możemy wyciągnąć z tej przegranej Damiana Durkacza? Jeden wniosek jest dla mnie oczywisty. Trzeba zostawić na stanowisku trenera kadry Grzegorza Proksy. Proksę. Były mistrz Europy zawodowców, znakomity bokser, analityk, zebrał dobry skład, ma przecież też do pomocy świetnego fachowca, Fiodora Łapina. Tylko pół roku pracował, trochę za mało. Ja myślę, że to jeżeli on zostanie i będzie nadal trenerem kadry, trzeba z nim podpisać kontrakt do następnych Igrzysk Olimpijskich, to w końcu doczekamy się tego złotego medalu olimpijskiego, a może w najgorszym wy-, wypadku brązowego medalu olimpijskiego w boksie. Grzegorz i przy pomocy Fiodora Łapina może do tego doprowadzić. Spełni się w ten sposób marzenie moje, czy, czy Janusza Pindery, no bo zostało nas dwóch takich dziennikarzy, którzy pamiętają te najstarsze czasy polskiego boksu, kiedy byliśmy potęgą w boksie. Janusz marzy o tym, żeby zobaczyć czy skomentować walkę Polaka, jak zdobywa złoty, jak zdobywa w ogóle medal olimpijski. Ja też o tym marzę. Miejmy nadzieję, że to marzenie się spełni, no chociaż to już czasu zostało niewiele, przynajmniej dla mnie. Janusz troszeczkę młodszy, no mam siedemdziesiąt pięć lat, następne cztery lata, no jak Bóg da zdrowie, to może doczekam się do kolejnego medalu olimpijskiego w boksie zdobytego przez y, polskiego boksera, bo nadal tutaj też jest mała taka nadzieja. Y, Aneta Rygielska wygrała w y, pojedynek na Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Jest w znakomitej formie, jest pełna optymizmu. No, następna rywalka to Turczynka, mistrzyni olimpijska, mistrzyni świata, ale mam nadzieję, że Aneta ją pokona, a jak nie, to mamy jeszcze Szeremetę Wójcik i, i miejmy nadzieję, że jeżeli nie, nie będziemy mieć medalu olimpijskiego mężczyzn, bo już wiadomo, że nie będziemy, to może doczekamy się medalu olimpijskiego kobiet w boksie. To będzie taka mała osłoda po tym wielkim niepowodzeniu Damiana Durkacza. Słuchajcie, ja jestem optymistą, wierzę, że w końcu ten medal przyjdzie. Trzymajcie się, też wierzcie, że się uda. Jeżeli nie uda się, nie udało się chłopakowi, to może któraś z tych trzech dziewczyn zdobędzie medal i przypomni o tym, że kiedyś polski boks był potęgą. Cześć, do zobaczenia i do usłyszenia.